Wyobraź sobie dwoje ludzi, Anna i Carlos, którzy dorastali w tej samej dzielnicy, zamieszkanej przez klasę średnią, uczęszczali do tych samych szkół i ukończyli uniwersytet w tym samym roku. Dziesięć lat później ich życie potoczyło się zupełnie w innym kierunku. Anna mieszka w pięknym domu, prowadzi odnoszącą sukcesy firmę i podróżuje po świecie, podczas gdy Carlos wciąż z trudem wiąże koniec z końcem, mieszka w małym, wynajętym mieszkaniu i tkwi w niekończącym się cyklu dług. Co zadecydowało o zmianie ich losów? Odpowiedź leży w sposobie myślenia. Niedawne badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda pokazuje, że pięćdziesiąt pięć procent sukcesu finansowego jest powiązane z naszym nastawieniem i umiejętnościami społecznymi, a tylko piętnaście procent zależy od wiedzy technicznej. Oznacza to, że sposób, w jaki myślisz, może mieć znacznie większy wpływ na twoje bogactwo niż jakikolwiek stopień uniwersytecki czy konkretna umiejętność. W tym filmie zbadamy główne różnice między sposobem myślenia tych, którzy zdobywają bogactwo, a sposobem myślenia tych, którzy mają problemy z finansami. Co więcej, zapewnimy praktyczne narzędzia, które zmienią twój sposób myślenia i poprowadzą cię w stronę sukcesu finansowego. Czy jesteś gotowy zmienić swój sposób myślenia? Zacznijmy. Nastawienie na naukę i rozwój osobisty. Dla wielu osób nastawionych na ubóstwo nauka kończy się na edukacji formalnej. Na przykład Carlos uważa, że wykonał już swoją część na uniwersytecie, a teraz chce tylko pracować, aby zarobić na pensję. Dodatkową naukę traktuje jako obciążenie, które konkuruje z czasem wolnym. Dane amerykańskiego Biura Statystyk Pracy pokazują, że czterdzieści trzy procent dorosłych o niskich dochodach nie czyta ani jednej książki rocznie, co ogranicza ich możliwości rozwoju finansowego. Osoby z nastawieniem na bogactwo postrzegają naukę jako osobistą inwestycję. Anna poświęca godzinę dziennie na czytanie książek o biznesie i rozwoju osobistym oraz regularnie uczestniczy w seminariach i kursach online, aby być na bieżąco. Warren Buffett, jeden z inwestorów odnoszących największe sukcesy na świecie, w dużej mierze zawdzięcza swój sukces intensywnemu nawykowi czytania. Praktyczne działanie: stwórz dla siebie plan badania majątku. Wybierz książkę o finansach lub rozwoju osobistym i czytaj dwadzieścia stron dziennie. Za dwa tygodnie będziesz gotowy napisać książkę. Subskrybuj także podcasty finansowe i słuchaj ich gdziekolwiek jesteś. Zdobywanie nowej wiedzy to inwestycja w swoją finansową przyszłość.
Postrzeganie pieniądza i jego funkcja dla osób o mentalności ubóstwa. Pieniądze są postrzegane jedynie jako środek na przetrwanie. Carlos uważa swoją pensję za coś, co należy od razu przeznaczyć na artykuły pierwszej potrzeby i pewne luksusy. Alarmujące statystyki pokazują, że czterdzieści procent Amerykanów nie byłoby w stanie pokryć pilnej potrzeby wynoszącej czterysta dolarów bez zaciągania długów, co pokazuje krótkoterminowe spojrzenie na pieniądze. Z drugiej strony osoby nastawione na bogactwo postrzegają pieniądze jako narzędzie do tworzenia większej wartości i możliwości. Anna rozumie, że pieniądze można wykorzystać do generowania większego bogactwa dzięki mądrym inwestycjom. Robert Kiyosaki, autor książki Bogaty ojciec, biedny ojciec, twierdzi, że biedni i klasa średnia pracują dla pieniędzy, podczas gdy bogaci zarabiają pieniądze pracując dla nich. Praktyczne działanie. Zmień swoje spojrzenie na pieniądze. Zamiast postrzegać to tylko jako sposób na opłacenie rachunków, zadaj sobie pytanie, jak możesz wykorzystać część tych środków, aby wygenerować więcej w przyszłości. Przeznacz od pięciu procent do dziesięciu procent swoich dochodów na inwestycje lub rozpoczęcie działalności pobocznej. Pamiętaj, że nie liczy się to, ile masz, ale to, jak z tego korzystasz. Stosunek do ryzyka i niepewności. Osoby nastawione na ubóstwo często boją się ryzyka i niepewności. Carlos na przykład woli zachować obecną pracę, nawet jeśli jej nie lubi, bo daje mu poczucie bezpieczeństwa. Pomysł założenia firmy lub dokonania znaczącej inwestycji przeraża cię. Dane pokazują, że osoby o niskich dochodach są o czterdzieści siedem procent mniej skłonne do podejmowania ryzyka finansowego niż osoby o wyższych dochodach. Z kolei bogaci postrzegają ryzyko jako istotny element wzrostu i sukcesu. Anna rozumie, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem, ale także szansą. Nie boi się porażek, ale traktuje je jako cenną lekcję. Mark Zuckerberg, założyciel Facebooka, powiedział, że największym ryzykiem jest niepodejmowanie żadnego ryzyka w szybko zmieniającym się świecie. Działanie praktyczne. Zapoznaj się z koncepcją skalkulowanego ryzyka. Zidentyfikuj małą inwestycję lub projekt poboczny, który Cię interesuje, dokładnie go zbadaj i oceń możliwe pozytywne i negatywne skutki przed podjęciem działań. Celem nie jest bycie lekkomyślnym, ale raczej wyjście ze strefy komfortu w poszukiwaniu większych korzyści. Skoncentruj się na rozwiązaniach zamiast na problemach. Osoby z nastawieniem na ubóstwo mają tendencję do skupiania się na problemach i przeszkodach.
Carlos w obliczu wyzwania finansowego ma tendencję do narzekania i szukania wymówek, takich jak zła sytuacja ekonomiczna lub pech. Badanie wykazało, że osoby skupiające się na problemach mają o trzydzieści one procent mniejsze szanse na osiągnięcie swoich celów finansowych. Bogaci natomiast skupiają się na rozwiązaniach. Kiedy Anna napotyka przeszkodę, jej pierwszym pytaniem jest, jak rozwiązać tę sytuację. Problemy postrzega jako szansę na innowacje i rozwój. Elon Musk, znany z podejmowania niemożliwych wyzwań, stwierdził, że największym ryzykiem jest niepróbowanie czegokolwiek. Praktyczne działanie. Następnym razem, gdy napotkasz problem finansowy, zamiast narzekać, zapisz pięć możliwych rozwiązań. Nawet jeśli wydają się one mało prawdopodobne, to ćwiczenie pomoże wytrenować twój umysł, aby szukał okazji, zamiast skupiać się na przeszkodach. Oszczędności i nawyki inwestycyjne. Osoby nastawione na ubóstwo często żyją od wypłaty do wypłaty, wydając wszystko, co zarobią. Carlos na przykład uważa, że oszczędzanie jest niemożliwe i gdy dostaje podwyżkę, od razu wydaje ją na luksusy. Statystyki pokazują, że sześćdziesiąt procent Amerykanów ma mniej niż one tysiąc dolarów oszczędności, co czyni ich podatnymi na sytuacje kryzysowe i niezdolnymi do korzystania z możliwości inwestycyjnych. Z drugiej strony bogaci stawiają na oszczędności i inwestycje. Anna żyje poniżej swoich możliwości i odkłada dwadzieścia procent swoich dochodów na oszczędności i inwestycje, zanim wyda na cokolwiek innego. Warren Buffett podsumowuje tę mentalność, gdy mówi: nie oszczędzaj tego, co zostanie po wydawaniu, wydawaj to, co zostanie po oszczędzaniu. Praktyczne działanie. Zacznij od wyzwania one percent. W tym tygodniu zaoszczędź one percent swoich dochodów. W następnym tygodniu zwiększ go do dwa procent i tak dalej, aż osiągniesz komfortowy poziom oszczędności, najlepiej dwadzieścia procent lub więcej. Skonfiguruj automatyczne przelewy na konto oszczędnościowe w dniu otrzymania zapłaty. Nawyk oszczędzania jest ważniejszy niż początkowa kwota. Stosunek do czasu. Osoby z nastawieniem na ubóstwo często postrzegają czas jako coś, co należy zmarnować. Carlos godzinami ogląda telewizję lub przegląda media społecznościowe, traktując swój wolny czas jako okazję do spędzenia wolnego czasu. Dane pokazują, że przeciętny Amerykanin ogląda telewizję ponad cztery godziny dziennie, co równa się ponad dwóm miesiącom w roku.
Z drugiej strony bogaci uważają czas za swój najcenniejszy zasób. Ana dokładnie planuje swój dzień, aby mieć pewność, że każda godzina przyczyni się do osiągnięcia jej długoterminowych celów. Nawet czas wolny można wykorzystać produktywnie, niezależnie od tego, czy chodzi o czytanie, uczenie się nowych umiejętności, czy nawiązywanie kontaktów. Jim Rohn powiedział, że czas jest cenniejszy niż pieniądze. Działanie praktyczne: przeprowadź audyt czasu przez tydzień. Zapisz, jak spędzasz każdą godzinę dnia i oceń, ile czasu poświęcasz na działania zgodne z twoimi celami finansowymi. Znajdź przynajmniej dwie godziny dziennie, które możesz przeznaczyć na produktywne działania. Sieć kontaktów i relacji. Osoby z nastawieniem na ubóstwo mają tendencję do zamykania się w swoim najbliższym kręgu. Na przykład Carlos utrzymuje kontakty towarzyskie wyłącznie z kolegami z pracy i przyjaciółmi z dzieciństwa, a tworzenie sieci kontaktów postrzega jako coś fałszywego. To ograniczenie kontaktów może znacząco wpłynąć na twoje możliwości, ponieważ osiemdziesiąt pięć procent miejsc pracy jest zdobywanych dzięki networkingowi. Bogaci ludzie rozumieją siłę połączeń. Ana stale stara się poszerzać swoją sieć kontaktów, uczestnicząc w wydarzeniach, dołączając do grup zawodowych i poszukując mentorów. Każde nowe połączenie postrzega jako szansę lub źródło wiedzy. Porter Gale, autorka i przedsiębiorca, powiedziała, że jej sieć stanowi jej wartość netto. Praktyczne działanie: podejmij wyzwanie rozbudowy swojej sieci. Postaraj się co tydzień spotykać jedną nową osobę odpowiednią do Twoich celów finansowych, czy to za pośrednictwem LinkedIn, wydarzeń lokalnych, czy też prosząc obecne osoby kontaktowe o przedstawienie. Każde nowe połączenie to drzwi do nowych możliwości. Postawa wobec edukacji finansowej. Wiele osób nastawionych na ubóstwo uważa, że edukacja finansowa jest nudna i skomplikowana. Carlos unika czytania o inwestycjach i planowaniu finansowym i zadowala się podstawową wiedzą, którą zdobył w szkole. Ten brak zainteresowania może mieć poważne konsekwencje, gdyż tylko czterdzieści cztery procent Amerykanów potrafi poprawnie odpowiedzieć na podstawowe pytania dotyczące finansów osobistych. Z drugiej strony bogaci uważają edukację finansową za niezbędną. Ana poświęca czas na poznawanie strategii inwestycyjnych, planowania podatkowego i trendów gospodarczych. Benjamin Franklin mawiał, że inwestycja w wiedzę procentuje najlepiej. Praktyczne działanie. Rozpocznij swoją przygodę z edukacją finansową, wybierając koncepcję finansową, którą zawsze chciałeś zrozumieć.
Poświęć trzydzieści minut na zbadanie tego problemu, korzystając z bezpłatnych zasobów internetowych, takich jak filmy i artykuły. Zaplanuj regularne kontynuowanie edukacji finansowej w ramach planu rozwoju osobistego. Nastawienie na obfitość, a nastawienie na niedostatek postawę ubóstwa często charakteryzuje przekonanie, że ilość dostępnych zasobów jest ograniczona. Carlos na przykład postrzega sukces finansowy innych jako zagrożenie dla własnego potencjału i wierzy, że istnieje tylko niewielka liczba możliwości. Może to prowadzić do nastawienia opartego na rywalizacji i zazdrości, a nie na współpracy i rozwoju. Natomiast nastawienie na bogactwo opiera się na przekonaniu, że istnieje mnóstwo możliwości i że współpraca może stworzyć większą wartość dla każdego. Ana wierzy, że sukces innych może otworzyć drzwi do nowych możliwości, dlatego jest chętna do współpracy i uczenia się od współpracowników i konkurencji. Jak stwierdził Stephen Covey w książce Seven nawyków skutecznego działania, nastawienie na obfitość ma kluczowe znaczenie dla tworzenia trwałych relacji i możliwości. Praktyczne działanie. Przyjmij nastawienie obfitości, uznając i celebrując sukcesy innych. Zamiast postrzegać sukces innych jako zagrożenie, zadaj sobie pytanie, w jaki sposób możesz współpracować z tymi osobami lub uczyć się od nich. Dołącz do grup sieciowych i wydarzeń, podczas których możesz dzielić się swoimi pomysłami i uczyć się od innych. Umiejętność podejmowania decyzji i działania osoby nastawione na ubóstwo często zwlekają i mają trudności z podejmowaniem decyzji, szczególnie tych związanych z pieniędzmi i inwestycjami. Carlos na przykład odkłada na później ważne decyzje dotyczące swoich finansów osobistych, takie jak założenie konta oszczędnościowego czy, czy inwestowanie, obawiając się błędów i strat. Z drugiej strony osoby nastawione na bogactwo rozumieją, jak ważne jest podejmowanie świadomych decyzji i szybkie działanie. Ana dokładnie ocenia swoje możliwości, ale nie waha się podjąć decyzji, gdy jest to konieczne. Postrzega działanie jako niezbędne do postępu i rozumie, że nawet jeśli nie wszystkie decyzje są doskonałe, działanie jest kluczowe dla osiągnięcia celów. Peter Drucker, uznany ekspert w dziedzinie zarządzania, podkreśla, że najlepszym sposobem przewidywania przyszłości jest jej tworzenie. Praktyczne działanie: zacznij bardziej asertywnie podejmować drobne decyzje finansowe. Stwórz listę działań finansowych, które odkładasz i ustal konkretne terminy ich podjęcia.
Podejmując decyzje i podejmując działania częściej, rozwiniesz pewność siebie i umiejętności zarządzania finansami. Samodyscyplina i kontrola emocjonalna. Brak samodyscypliny jest częstą cechą osób nastawionych na ubóstwo. Na przykład Carlos ma trudności z kontrolowaniem swoich impulsów do wydawania pieniędzy i często poddaje się impulsywnym zakupom. Dane pokazują, że sześćdziesiąt procent osób dokonujących zakupów pod wpływem impulsu popada w kłopoty finansowe. Z kolei osoby o nastawieniu na bogactwo ćwiczą samodyscyplinę i kontrolują swoje emocje. Ana ma szczegółowy budżet i unika niepotrzebnych wydatków, nawet gdy kuszą go promocje. Jak stwierdził autor James Clear w Atomic Nawyki, samodyscyplina to umiejętność, którą z biegiem czasu można rozwijać i doskonalić. Praktyczne działanie. Wyznacz cele finansowe i stwórz plan ich osiągnięcia. Opracuj budżet zawierający listę priorytetów finansowych i zobowiąż się do trzymania się tego planu. Kiedy odczuwasz pokusę wydawania pieniędzy pod wpływem impulsu, przypomnij sobie o swoich celach i planie, który opracowałeś, aby je osiągnąć. Zdolność do odporności i adaptacji, mentalność ubóstwa może prowadzić do beznadziei w obliczu trudności. Na przykład Carlos czuje się zniechęcony w obliczu wyzwań finansowych i łatwo się poddaje. Badania wskazują, że pięćdziesiąt osiem procent osób borykających się z trudnościami finansowymi rezygnuje z realizacji swoich celów ze względu na brak odporności. Z drugiej strony bogaci są odporni i elastyczni. Ana stawia czoła wyzwaniom z pozytywnym nastawieniem i szuka sposobów na adaptację i pokonywanie przeszkód. Rozumie, że trudności są częścią drogi do sukcesu i wykorzystuje te doświadczenia do rozwoju. Jak powiedział Nelson Mandela, nieważne ile robisz, ale ile serca wkładamy w to, co robisz, robi różnicę. Praktyczne działanie. Zbuduj swoją odporność, stawiając czoła wyzwaniom finansowym z pozytywnym nastawieniem. Kiedy napotkasz przeszkodę, zrób listę możliwych rozwiązań i spróbuj wyciągnąć wnioski z danej sytuacji. Zastanów się, jak możesz wykorzystać swoje doświadczenia, aby wzmocnić siebie i ulepszyć swoje strategie finansowe. Umiejętność wyznaczania i osiągania celów. Wyznaczanie i osiąganie celów jest podstawą sukcesu finansowego. Osoby nastawione na ubóstwo często mają trudności z wyznaczaniem jasnych celów i osiąganiem rezultatów, co widać w przypadku Carlosa, który ma niejasne cele i nie ma ustrukturyzowanego planu ich osiągnięcia. Badania pokazują, że ninety dwa procent osób, które wyznaczają sobie konkretne cele, ma znacznie większe szanse na osiągnięcie sukcesu. Z drugiej strony osoby nastawione na bogactwo wyznaczają jasne cele i tworzą szczegółowe plany ich osiągnięcia.
Anna wyznacza konkretne cele finansowe, takie jak oszczędzanie określonej kwoty miesięcznie i inwestowanie w aktywa długoterminowe. Używa narzędzi takich jak SMART, konkretny, mierzalny, osiągalny, istotny, określony w czasie, aby mieć pewność, że jej cele są realistyczne i osiągalne. Praktyczne działanie. Wyznacz konkretny cel finansowy i stwórz szczegółowy plan jego osiągnięcia. Użyj metody SMART, aby mieć pewność, że Twój cel jest jasny i osiągalny. Wyznaczaj kamienie milowe i regularnie śledź swoje postępy, aby zachować motywację i w razie potrzeby dostosuj swoją strategię. Edukacja finansowa i poszukiwanie wiedzy. Nastawienie na ubóstwo często odzwierciedla się w braku zainteresowania lub inwestycji w edukację finansową. Na przykład Carlos nie stara się uczyć o inwestycjach ani zarządzaniu finansami, w wyniku czego podejmuje błędne decyzje, które szkodzą jego przyszłości finansowej. Badania pokazują, że czterdzieści pięć procent osób z niskim wykształceniem finansowym ma większe trudności z osiągnięciem stabilności finansowej. Z kolei osoby z nastawieniem na bogactwo cenią sobie możliwość kształcenia ustawicznego i stale starają się poszerzać swoją wiedzę finansową. Anna czyta książki, bierze udział w kursach i podąża za najnowszymi trendami gospodarczymi, aby podejmować świadome decyzje. Jak zauważył Benjamin Franklin, inwestowanie w wiedzę zawsze przynosi największe zyski. Praktyczne działanie? Poświęć czas na naukę finansów osobistych i inwestowania. Zapisz się na kursy online, czytaj książki i śledź blogi lub podcasty ekspertów finansowych. Dodatkowo rozważ współpracę z mentorem lub doradcą finansowym, aby pogłębić swoją wiedzę i zastosować zdobytą wiedzę w praktyce. Efektywne wykorzystanie czasu zarządzanie czasem to kolejny obszar, w którym różni się sposób myślenia o ubóstwie i bogactwie. Carlos często gubi się w zadaniach niepriorytetowych i zwleka z ważnymi czynnościami, takimi jak przegląd budżetu czy planowanie inwestycji. Badania wskazują, że pięćdziesiąt pięć procent osób, które nie zarządzają dobrze swoim czasem, boryka się z większymi trudnościami finansowymi. Z drugiej strony osoby nastawione na bogactwo skutecznie zarządzają swoim czasem i ustalają priorytety działań, które przyczyniają się do ich celów finansowych. Anna organizuje swój dzień w taki sposób, aby mieć pewność, że znajdzie czas na przegląd swoich finansów, zaplanowanie inwestycji i pracę nad swoimi projektami. Jak powiedział Tim Ferriss, autor książki Czterogodzinny tydzień pracy, to, co zrobisz dzisiaj, może poprawić twoje jutro. Praktyczne działanie: stwórz dzienny lub tygodniowy plan, aby lepiej zarządzać swoim czasem. Nadaj priorytet działaniom, które bezpośrednio przyczyniają się do osiągnięcia Twoich celów finansowych i minimalizują czynniki rozpraszające.
Korzystaj z narzędzi zwiększających produktywność, takich jak kalendarze i aplikacje do zarządzania zadaniami, aby zachować koncentrację i wydajność. Networking i budowanie relacji. Mentalność ubóstwa może prowadzić do izolowanego i konkurencyjnego podejścia do innych. Carlos na przykład unika budowania relacji i sieci zawodowych, uważając, że konkurencja stanowi zagrożenie. Dane pokazują, że siedemdziesiąt procent możliwości zatrudnienia i prowadzenia działalności gospodarczej można uzyskać dzięki sieciom kontaktów. Z kolei osoby o nastawieniu na bogactwo rozumieją wartość tworzenia sieci kontaktów i budowania relacji. Anna uczestniczy w wydarzeniach networkingowych, współpracuje ze współpracownikami i szuka mentorów, którzy mogą zaoferować wskazówki i możliwości. Jak stwierdził Harvey Mackay, autor książki Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Twoja sieć jest twoim atutem. Praktyczne działanie. Weź udział w wydarzeniach networkingowych i szukaj możliwości nawiązania kontaktu z osobami z twojego obszaru zainteresowań. Nawiązuj autentyczne relacje i oferuj wartość innym, tworząc sieć wsparcia, która może przynieść korzyści zarówno twoim celom zawodowym, jak i finansowym. Przedsiębiorczy sposób myślenia i innowacyjność. Nastawienie na ubóstwo może ograniczać zdolność dostrzegania szans i stosowania innowacyjnego podejścia. Carlos może zadowolić się stabilnością i unikać ryzyka, woląc nie odkrywać nowych pomysłów i przedsięwzięć. Badania wskazują, że osiemdziesiąt procent przedsiębiorców odnoszących sukcesy ma sposób myślenia skoncentrowany na innowacjach i chęć podejmowania skalkulowanego ryzyka. Z kolei nastawienie na bogactwo często kojarzone jest z podejściem przedsiębiorczym i innowacyjnym. Anna jest chętna do odkrywania nowych pomysłów, rozpoczynania projektów i wypróbowywania różnych strategii, aby osiągnąć swoje cele. Jak powiedział Peter Drucker, innowacja to akt wprowadzania zmian, które tworzą nowy rynek. Praktyczne działanie. Odkryj możliwości innowacji w swoim życiu finansowym i zawodowym. Oceń pomysły biznesowe lub inwestycje, które uznasz za interesujące i bądź gotowy podjąć skalkulowane ryzyko. Bądź na bieżąco z najnowszymi trendami i osiągnięciami w swojej dziedzinie, aby identyfikować nowe możliwości i dostosowywać się do zmian.